Grzegorz Michalak. Rzut za 3 punkty.
Po raz pierwszy dzisiaj został zorganizowany turniej czterech miast o Puchar Burmistrza Bobolic. My ogólnie jako drużyna, jako stowarzyszenie gramy w Kalku w Koszalinie, w lidze koszalińskiej, ale z racji tego, że nas często gęsto zapraszają na tego typu turnieje, wyszliśmy z inicjatywą, żeby też taki turniej stworzyć na zasadzie cyklicznego, corocznego eventu, który będzie lokalnie u nas właśnie w Bobolicach, żeby trochę rozpromować koszykówkę w naszym rejonie oraz trochę młodzież ruszyć, żeby od komputerów odeszli.
Tak jak tu kolega powiedział, to są drużyny, czyli Pod Koszem Karlino, który organizuje fajny turniej 3K, tak samo Suseł, Skład Kołobrzeg, to też są organizatorzy wielu eventów i właśnie 3K i grania na molo w Kołobrzegu, <clears throat> także jesteśmy do nich zapraszani. Również MKS Białogard to jest taka medialna drużyna naszej ligi. Ta liga jest ogromna, a oni po prostu mają bardzo dużą publikę, zresztą widać i słychać z tyłu, jak dopingują swoją drużynę. Także oni nas zapraszają na swoje eventy, bardzo się lubimy. No i po prostu też postanowiliśmy, że te trzy drużyny zaprosimy, żeby razem po prostu poświętować i rozpropagować koszykówkę w tych czterech miastach.
Nagrody mamy sponsorowane przez naszą gminę. Mamy zestaw pucharów dla wszystkich drużyn, nieważne czy pierwsze, drugie, trzecie miejsce, każdy nagrodę dostanie. Mamy nagrodę MVP turnieju, mamy nagrodę dla Króla Strzelców za 3 oraz nagrodę dla publiczności za konkurs za 3, tak więc każdy dostał coś.
Pierwsze półfinały były wyrównane, także każdy tutaj miał okazję, żeby zagrać w finale. No teraz tak naprawdę jest finał, tak jak widzimy, wynik jest praktycznie na styku, także no grają najlepsze drużyny. O trzecie miejsce, no wiadomo, to grały dwie drużyny, które odpadły. No tam było trochę ten Kołobrzeg był silniejszy, także my mamy niestety czwarte miejsce, ale no za rok mamy nadzieję, że się poprawimy i to też nie chodziło też o wyniki, tylko chodziło o to, żeby właśnie, żeby wziąć tutaj dzieci, żeby przyszła widownia, żebyśmy to po prostu rozpropagowali, tak? A wyniki przyjdą z czasem. Liga rusza za 3 tygodnie, także mamy nadzieję, że w Koszalińskiej Amatorskiej Lidze Koszykówki będziemy tutaj reprezentować Bobolice na najwyższym poziomie.
To jest ich dzień. Na zakończenie, słuchajcie, tak naprawdę tego.